To nie ma ten. A ty dopiero włączyłeś nagrywanie?
Jo.
Nie daję.
Dobra, to jest nasza chwila prawdy w sumie.
pięćdziesiąt metrów. Śmieją się znowu. Ja. pięćdziesiąt metrów opad, lewy dwa nie tnij, za dwa szlabany, wejście szeroko. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. pięćdziesiąt metrów opad, lewy dwa nie tnij, za dwa szlabany wejście szeroko. W bramę do trzymaj prawej sto metrów. Wzdłuż płotu, lewy trzy w tunel. Lewy trzy w tunel. Lewy pięć w tunelu. Śmiało!
Kierunek kurwa.
dwieście metrów przy kanał od lewej. Trzymaj prawej. Do prawy trzy na ulicę. Do nawrót za wyspą szeroko. Nawrót za wyspą szeroko.
Gdzie, tu po hopce?
O, tam, no. Kurwa. Wąska. Dawaj, dawaj. pięćdziesiąt metrów. Podwójny lewy na rondzie, śmiało. Podwójny lewy na rondzie, śmiało. Tu. Prawy sześć, opad bardzo długi, trzysta metrów. Na czerwonych słupkach schamuj do prawy trzy. Na czerwonych słupkach schamuj do prawy trzy. Do końca i prawy trzy, śmiało pod wiadukt. Śmiało pod wiadukt. Lewy cztery, bardzo długi, zacześnia za wiaduktem, do prawy trzy, do lewy dwa do tyłu, z uwagą, z uwagą. Ślisko. Prawy dwa do tyłu wąsko, prawy dwa do tyłu wąsko, ślisko. Prawy cztery trzymaj środka, do końca, do końca. Lewy dwa po kole, wyjście szeroko. Za wyspą, lewy do prawego. Dawaj. Prawy.
Tutaj, tak?
Tak. Prawy dwa. Do tyłu wąsko. pięćdziesiąt metrów lewy do tyłu wąsko. Lewy do tyłu wąsko.
I lewy, tam meta stop. pięćdziesiąt metrów. Aha, to metalowa była tam.
Tak.
Kurwa, sorry. Ty, mi się tu pojebało, ja pierdolę, sorry.
Kierunek. Ażem zjebał.
<laughs> Ty, ale tam grubo wszedł. Weź, mamy taśmę, mamy taśmę, taśmą to się przyklei, nie?
Dobra, siedzi.
Ale na następny trzeba taśmą.
Ja znowu gazu nie słyszałem.
Słaby słuch masz.